Funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego Policji z Zarządu w Opolu wspólnie z prokuraturą zajmowali się sprawą sprowadzania na teren Rzeczpospolitej paliwa. Według ustaleń pracujących nad tą sprawą śledczych na podstawie firmy tzw. Słupa sprowadzono do Polski blisko 700 tirów paliwem. Każdy przewiózł blisko 30 tysięcy litrów paliwa. Przez konto tej firmy przepłynęło, jak oszacowali policjanci, ponad 120 milionów złotych. Skarb Państwa Do Skarbu Państwa nie odprowadzono w związku z tą działalnością blisko 10 milionów złotych należnego podatku. W związku z tą sprawą zostało zatrzymane trzy osoby. Są to mieszkańcy województwa śląskiego w wieku od 30 do 42 lat. Wszystkie te osoby usłyszały już zarzuty działania w grupie przestępczej oraz prania brudnych pieniędzy. Policjanci zabezpieczyli na kontach tych osób blisko 6 milionów złotych. Za takie czyny grożą kary nawet do 10 lat pozbawienia wolności. Funkcjonariusze przewidują dalszy rozwój tej sprawy.